Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, kino sztuk walki kropka p l. Witam was, moi drodzy, serdecznie, oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału i zachęcam do tego, żeby uczestniczyć w live'ach na żywo o godzinie dziewiętnastej w każdy czwartek, ponieważ tam sobie dyskutujemy na temat filmów akcji i sztuk walki. Dzisiaj jest fajny odcinek, słuchajcie, fajny odcinek, ponieważ będę w nim mówił na temat kolejnej zaginionej gwiazdy, słuchajcie, bardzo lubicie ten temat, dlatego wracamy do serii pod tytułem Co się z nimi stało? W tej serii już przerobiliśmy trzech zawodników. Był to Tedian Roberts, znany z filmu Niesamowite Dzieciaki. Był to oczywiście David Bradley, znany z drugiej części serii Amerykański Ninja i z kilku innych fajnych tytułów. Oraz Sasha Mitchell, znany z kontynuacji serii Kickboxer. I można powiedzieć, że dzisiaj będziemy troszeczkę kontynuować temat Kickboxera, ponieważ główną gwiazdą naszego odcinka będzie nie kto inny jak Michel Qissi, czyli aktor, który wcielił się w postać legendarnego Tong Po z filmu Kickboxer z Jean-Claude'em Van Damme i prywatnie jest przyjacielem Jean-Claude'a Van Damme'a. Także moi drodzy, zaczynamy ten odcinek i lecimy z tematem. Przede wszystkim Michel Qissi pochodzi z Maroko. Moi drodzy, pochodzi z Maroko. Jak był dzieckiem, wraz z rodziną przeprowadził się do Belgii. Tam się poznał już jako dzieciak, miał kilka lat, się poznał z Van Damme, się zaprzyjaźnili i trzymali, słuchajcie, sztamę przez wiele, wiele lat, co się niestety w pewnym momencie skończyło. Ale wracając do tych początków, słuchajcie, razem trenowali sztuki walki. Jean-Claude Van Damme trenował karate i balet, natomiast Michel Qissi zajmował się boksem, ale później też e, trenował karate. Oczywiście widnieją informacje e, w internecie, Michel Qissi sam o tym mówił, że był amatorskim mistrzem w boksie, ale niestety no mi to nic nie mówi, <laughs> że był amatorskim mistrzem. Nie wiem, czy był na jakichś zawodach, coś wygrał, nie mam pojęcia, słuchajcie, nie ma informacji na ten temat szczegółowych. W każdym razie na pewno był dobry, tak jak Van Damme, no słuchajcie, trzymali się razem, potrafili i kopać, i walić z piąchy, także wiedzieli, z czym to się je, a poza tym byli fanami kina, oglądali mnóstwo filmów, oczywiście byli zajarani Bruce'em Lee. Tak się sytuacja potoczyła, że z ich przyjaźni wynikł pewien pomysł, żeby polecieć do Stanów Zjednoczonych, występować w filmach i podbić Hollywood. Moi drodzy, tak się stało. Mniej więcej w roku osiemdziesiątym pierwszym, osiemdziesiątym drugim dwaj przyjaciele z paroma groszami w kieszeni po prostu polecieli do Stanów Zjednoczonych po to, żeby trafić do świata filmu.
Słuchajcie, to jest bardzo ważny punkt, bo oni naprawdę, to jest sytuacja jak z Rockiego, nie mieli nic, musieli nocować na plaży, przez pewien okres byli bezdomni, później gdzieś nocowali na jakiejś salce do treningów, którą sprzątali w zamian za właśnie możliwość noclegu. Także nie było na początku łatwo, ale mieli wielką determinację. I teraz słuchajcie, bardzo ważna rzecz, zobaczcie, ile ta ich przyjaźń trwała Van Damme z Michaelem Qissi. Naprawdę wiele, wiele lat i Michel Qissi, pomimo tego, że jest znany większości z nas tutaj jako Tong Po, jako gościu, jako czarny charakter, który po prostu e, zna się na Muay Thai, jest brutalem <laughs> i tak dalej, to tak naprawdę jest to niesamowicie prywatnie miły człowiek, który miał olbrzymi wpływ na karierę Van Damma. Naprawdę olbrzymi. Mogę śmiało powiedzieć, że bez Michaela Qissi Jean-Claude Van Damme nie wystąpiłby w krwawym sporcie, nie potoczyłaby się w taki sposób jego kariera, ponieważ Van Damme był lękliwy, bał się podejmować różne decyzje, mówił nie. A to Michel Qissi właśnie był tym facetem, który go brał za łachy i mówił: idziemy tam, idziemy na ten casting. Który mówił producentowi: musisz go wziąć do filmu. To jest mój przyjaciel, on jest najlepszy, pokaż mu szpagat, pokaż mu to. Van Damme chciał się wycofywać wielokrotnie z jakiegokolwiek parcia do przodu. Chciał, ale się bał. Natomiast Michel Qissi brał go za fraki i go tam zaprowadzał. Po prostu. Także bez Michaela Qissi Van Damme nie osiągnąłby sukcesu. Teraz tak, początki filmowe, jeżeli chodzi o Michaela Qissi, to był pierwszy jego występ w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku w filmie Breakin', albo Breakdance można powiedzieć. Filmie, który tak naprawdę zarobił dużo kasy, bo około trzydziestu milionów dolarów i był wyświetlany w kinach. Natomiast rola, tam też występuje Van Damme, ich była bardzo mała w tym filmie, ponieważ Van Damme tam, słuchajcie, ma jedną scenę, jak tańczy gdzieś przy plaży. Troszkę jest wysunięty do przodu, ale i tak jest w tłumie, natomiast Michel Qissi jest gdzieś tam w tyle i stąpa z nogi na nogę. Także to była, słuchajcie, taka scena, tak wyglądały ich początki po tym, jak razem przylecieli do e, Stanów Zjednoczonych. Potem oczywiście się trafiła rola w Krwawym Sporcie, którą sobie wywalczyli, którą wywalczył Van Damme'owi Michel Qissi. Zdecydowanie tutaj e, to nie jest tak, że Van Damme zawdzięcza tą rolę producentowi, e, że dostał rolę w Krwawym Sporcie. Znaczy to jest raz, że producent się zgodził, no to jest najważniejsza osoba, ale osobą, która za Van Damme'a przemawiała w tej kwestii, był właśnie Michel Qissi. Słuchajcie, taki przyjaciel wspaniały, który zawsze go wspierał. Oczywiście Krwawy Sport, wielki sukces dla Van Damme'a, nie dla Michaela Qissi, bo Michel Qissi był w tle. Ale później już w osiemdziesiątym dziewiątym roku e, Michel Qissi dostał większą rolę, właśnie Tong Po. Ale w Krwawym Sporcie też miał małą rolę. Pamiętacie tego gościa, który, że tak powiem, walczył z Chongiem Li, czyli z legendarnym, również legendarnym Bolo Youngiem i któremu została złamana kość piszczelowa, tak że wyszła na wierzch. To był właśnie, słuchajcie, Michel Qissi, tylko tam nie miał tego całego make-upu. Eee, natomiast już w Kickboxerze ten make-up miał, słuchajcie, jak mówił w jednym z wywiadów, własna matka go nie poznała w roli Tong Po. <laughs> Także słuchajcie, marokański aktor, który wystąpił w roli Taja, Niesamowita rola, mój ulubiony film z Jean-Claude'em Van Damme. Jedna z najlepszych, jeżeli nie najlepsza i nie najbardziej pamiętna postać właśnie negatywna z filmów sztuk walki, legendarny Tong Po, i ta rola już została przypisana do Michaela Qissi na całe życie i dzięki tej roli tam jakoś sobie w tym życiu radził, słuchajcie. Nie na tym się skończyło. Później Michel Qissi wystąpił z Van Damme również w filmie Lwie Serce. I w całym tym okresie, kiedy Van Damme robił filmy stricte sztuk walki, ponieważ no, Krwawy Sport to jest film sztuk walki, Kickboxer to jest film sztuk walki, natomiast e, Lwie Serce to jest film sztuk walki łamane na e, dramat. To Van Damme brał tę rolę w tych filmach właśnie z uwagi na Michaela Qissi, z uwagi na to, o czym rozmawiali, słuchajcie. Ponieważ Van Damme od samego początku już po Krwawym Sporcie chciał kombinować. Nie był pewny swego, chciał być taką gwiazdą na skalę Arnolda Schwarzeneggera i Sylwestra Stallone, od razu chciał przejść do typowych akcyjniaków i tak dalej. A Michael mu mówił wprost, słuchaj, trzymaj się tych sztuk walki, wyrób sobie tutaj renomę i tak dalej, na spokojnie, pójdziesz później. Eee, trzymaj się tego, bo to będzie twoja baza później. I Van Damme go słuchał, słuchajcie, dlatego niesamowicie też mentorował e, Jean-Claude'owi, dlatego, dlatego jego rola tutaj była niezmiernie ważna. Ich ścieżki się rozeszły po filmie właśnie Lwie Serce i wtedy się rozpadła też ich przyjaźń. A o co poszło, to jest temat, myślę, że na osobny odcinek, bo sporo tutaj można by o tym powiedzieć, ale powiem wam dla ciekawostki tylko, że nie podobało się Michaelowi to, w jaki sposób się zachowuje Van Damme. A w zasadzie co robi, słuchajcie. Wszedł alkohol, weszły narkotyki, zaczęło się źle z Van Dammem dziać. Van Damme sobie nie radził ze sławą, w ogóle sobie nie radził ze sobą już wcześniej z uwagi na jego chorobę właśnie afektywną, dwubiegunową, te zmiany nastrojów. Michael mówił, że nie dało się z nim z rana w ogóle dogadać, tak, że był nie do życia z samego rana. Michel Qissi samemu odpuszczał sobie własne treningi po to, żeby Van Damma wyciągać z łóżka, nad nim stać i mówić: dasz radę, dasz radę, trenuj, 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 dasz radę, przygotowuj się do roli, będzie dobrze, będzie dobrze, motywacja, motywacja. Swoje rzeczy sobie odpuszczał, żeby wspierać Van Damma, rozumiecie? Rozwaliło się to po filmie e, Lwie Serce. Słuchajcie, Van Damme był niewdzięczny niestety e, w tamtym okresie. E, narkotyki i alkohol. E, w to poszedł Van Damme. Van Damme poszedł w wielką karierę, wciągnął go świat show biznesu. Natomiast w tym momencie Michel Qissi jeszcze kontynuował swoją karierę w show biznesie, natomiast już nie w taki sposób. Z uwagi na swoją religię nigdy alkoholu nie pił, nie palił papierosów, tym bardziej nie brał narkotyków, sprzeciwiał się temu, miał o to wiele kłótni z Van Dammem. No i na tym się skończyło. Według jego zasad, według jego wartości życiowych, ich przyjaźń nie miała już dalej sensu.
Potem też postąpił troszeczkę, no niefajnie w stosunku do Van Damma, ale jak mówię, to już jest osobna kwestia, omówimy ją kiedyś. Dla wielu osób na tym rola Michaela Qissi w świecie filmu się skończyła. Dla tych ludzi, którzy znają kino sztuk walki tak ogólnie. Dla bardziej zaawansowanych osób Michel Qissi jest kojarzony jeszcze z, kil- z kilkoma tytułami. Słuchajcie, w roku dziewięćdziesiątym pierwszym ponownie wcielił się w rolę Tong Po w filmie Kickboxer dwa Godzina Zemsty w reżyserii Alberta Pyuna z Sashą Mitchellem, o którym ostatnio tutaj mówiłem właśnie w odcinku Co się z, z nim stało. Kickboxer dwa to również bardzo dobra produkcja, Tong Po tam jest jeszcze brutalniejszy, jeszcze groźniejszy. Film został zrealizowany na wysokim poziomie w reżyserii oczywiście Alberta Pyuna. Rola również godna uwagi. Wszystko w tym filmie pasuje, słuchajcie, gdyby nie jedynka, to Kickboxer dwójka byłby traktowany jako film rewelacyjny, kultowy, klasyczny, ale że jedynka jest klasykiem, to, to dwójka troszeczkę jest niżej, natomiast też można ją zaliczyć do klasyki, no już to mówiłem wiele razy, bardzo wysoki poziom, świetny film, sztuk walki, na pewno z tej najwyższej póły. No i co się później działo, słuchajcie, po roli w Kickboxerze dwa reżyserii Alberta Pyuna, ten też reżyser, Albert Pyun, zaangażował Michaela Qissi do trochę mniejszej roli w filmie pod tytułem e, Krwawy Mecz. Tam między innymi wystąpił też nie kto inny jak legendarny mistrz wielu sztuk walki, czyli Benny the Jet Urquidez, znany z kilku filmów e, z Jackie Chanem. Także tam Michel Qissi miał swoją małą rolę. Ten film wyszedł w Polsce na V H S, dlatego starsi widzowie tutaj mogą kojarzyć temat. Oprócz tego też wyszła produkcja na V H S z Michaelem Qissi o tytule Na śmierć. Tam w roli głównej gra nie kto inny jak sam John Barrett, o którym chyba też by było trzeba zrobić odcinek, co się z nim stało, bo słuch o nim przepadł, także myślę, że to by było ciekawe. I słuchajcie, ta rola też była pamiętna, w ogóle to taki troszeczkę unikacik ten film Na śmierć, ponieważ wiem, że kilka osób mnie o niego pytało, ja go miałem kiedyś w dwóch egzemplarzach, sprzedałem już. Natomiast też był tutaj oglądany na V H S-ie i fani filmów sztuk walki doceniali tą produkcję, słuchajcie, to nie był zły film, przynajmniej, przynajmniej ja go tak <laughs> pamiętam, że to nie był zły film, ale oglądałem go bardzo dawno temu, musiałem sobie odświeżyć. Może teraz po latach by się okazało, że to lipa jakaś, ale wtedy mi się podobał, więc może tak jest. Swoją drogą fajny pomysł, żebym sobie to odświeżył. I słuchajcie, mamy dziewięćdziesiąty trzeci rok, można powiedzieć, że Michel Qissi się rozwija, tak? Gdzieś tam występuje i tak dalej. I nagle dziewięćdziesiąty trzeci rok, Michel Qissi reżyseruje własny film, w którym się wciela w rolę negatywnej postaci też, czyli wchodzi za stolik reżyserski w filmie pod tytułem Kobieta Terminator. Ten tytuł też wyszedł w Polsce. W roli głównej gra mistrz świata w kickboxingu Jerry Trimble oraz e, kobieca mistrzyni sztuk walki Karen Shepard.
Debiut reżyserski Michaela Qissi, można by powiedzieć, że wszystko się potoczy dobrze. Nie potoczyło się, moi drodzy, ponieważ następną rolę Michel Qissi miał dopiero w dwa tysiące pierwszym roku, czyli po ośmiu latach. osiem lat przerwy, w których nie było propozycji filmowych, nie było odpowiednich ról, nie było odpowiednich ofert finansowych, po prostu o nim zapomniano, słuchajcie. Dopiero dostał propozycję w dwa tysiące pierwszym roku w roli e, gościa, który się nazywa Kong Lee, oczywiście nawiązane do Chong Li z Bolo, e, do Bolo Yanga, e, gdzie warunkiem tego, że Michel Qissi miał wystąpić w tym filmie, było to, że musi być ucharakteryzowany na Tong Po. To produkcja o, o tytule Extreme Force z dwa tysiące pierwszego roku już w Polsce nie wyszła. Film zapomniany całkowicie. No i tak wyglądała, moi drodzy, sytuacja. Wraz z erą V H S zapomniano o Michaelu Qissi. Natomiast on cały czas gdzieś się kręcił w środowisku filmowym. Czasami dostawał jakieś propozycje, ale było tego naprawdę mało, można policzyć na palcach jednej ręki. Radził sobie przez ten cały czas w inny sposób. Przez to, że zagrał tą rolę Tong Po, to był kojarzony na całym świecie. Dzięki temu mógł jeździć, słuchajcie, i prowadzić różnego rodzaju wykłady, różnego rodzaju wykłady po szkołach, prowadzić jakieś seminaria, e, uczyć młodzież i tak dalej. Właśnie o tym, żeby nie brać, słuchajcie, używek, tak, e, żeby nie schodzić na złą drogę. Taką sobie obrał drogę życiową, czyli nauczanie ludzi o tym, jak być dobrym człowiekiem. Słuchajcie, bardzo, ale to bardzo szlachetne, dlatego wielki szacunek dla Michaela Qissi za to, że go Hollywood nie wciągnęło, za to, że się nie dał, e, za zasady, za wartości i za to, że jeszcze przekazywał swoją wiedzę innym młodym ludziom i robi to właściwie do teraz. I to można powiedzieć, że jest jego główne zajęcie do teraz. Natomiast w międzyczasie, między tym rokiem dwa tysiące pierwszym a teraz, wystąpił w kilku produkcjach. Słuchajcie, jedną z nich była Droga do Kabulu em, i kilka takich filmów marokańskiej produkcji, e, ale to były role epizodyczne, małe role, czyli słuchajcie, on teraz z powrotem już mieszka w Maroko, także e, można powiedzieć, że wziął udział w, w jakichś tam lokalnych produkcjach. W dwa tysiące piętnastym roku wiem, że miał olbrzymią chęć na zrealizowanie własnego filmu, e, gdzie odpowiada za reżyserię i scenariusz. Podobno ten film został zrealizowany, ale nie chce mi się do końca wierzyć. To jest produkcja pod tytułem Bara, której zwiastun możecie zobaczyć właśnie tutaj.
No i słuchajcie, ten y, film się nigdy nie ukazał, tak? Możliwe, że to jest zwiastun tylko zapowiadający produkcję przed w ogóle jej rozpoczęciem. Także tutaj no tego nie ma. Oprócz tego jeszcze powstał, znaczy nie powstał jeszcze jeden film, który gdzieś tam możecie znaleźć jego okładkę, możecie znaleźć o nim jakieś informacje, no ale go tak realnie nie ma. Poza tym, że jest tytuł i okładka, to, to nie ma. Słuchajcie, przed kilkoma laty jakaś produkcja z Alainem Delabi i tak naprawdę to na tyle. Można powiedzieć, że jeżeli chodzi o jego karierę filmową, to nic się nie dzieje. Natomiast teraz, czym się teraz zajmuje Michel Qissi, i to jest bardzo ciekawe, to wygląda na to, że w kilku projektach faktycznie filmowych wystąpi, które są w fazie preprodukcji. W jednym prawdopodobnie już, już e, wystąpił, jest to film e, pod tytułem Z Zemsty, e, którego premiera jest planowana na maj. Oczywiście tam jest mniejsza rola, e, prawdopodobnie ta produkcja już jest skończona, także, także w tym filmie go zobaczymy gdzieś tam w mniejszej roli. Planowana jest druga część tej produkcji, a oprócz tego Michel Qissi ma wystąpić w takim filmie jak The Last Kumite. Bardzo ciekawa produkcja ze starami, ze stara, ze starymi gwiazdami filmów sztuk walki, do której zdjęcia się mają rozpocząć za jakiś czas. Myślę, że o niej nagram osobny odcinek, więc tutaj dużo nie będę mówił, ale zapowiada się to bardzo ciekawie. I jeszcze ma wziąć udział w takiej produkcji akcji pod tytułem Killer X. Dlatego słuchajcie, coś tam się u niego dzieje. Może wróci. Mam wielką nadzieję, że tak. To jest człowiek otwarty na wywiady i rozmowy, więc mam nadzieję też, że wkrótce się do niego odezwę, żeby z nim porozmawiać po prostu. To może mi nakreśli temat, co tam się u niego dzieje. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o Michaela Qissi, to myślę, że wystarczająco dużo informacji wam przedstawiłem. Mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani. Jeżeli macie jakieś propozycje, żebym opowiedział o jakimś innym aktorze lub może e, aktorce tutaj w, w, te, w tej serii, co się z nimi stało, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Napiszcie mi, czy czekacie na nowe produkcje od Michaela Qissi, czy chcielibyście go zobaczyć jeszcze na ekranie, jak wspominacie te jego starsze filmy. No i myślę, że tyle w temacie. Widzimy się, kochani, w czwartek o godzinie dziewiętnastej. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału, walnijcie dzwona, żeby mieć te wszystkie powiadomienia na bieżąco, co się tutaj dzieje, żeby wiedzieć po prostu. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam was serdecznie. Hej!